Hej, z tej strony Dawid, a to jest znowu Inscryption. Od ostatniego odcinka trochę się zmieniło, gdyż jeden odcinek, który nagrałem, przestał istnieć. Przykładowo tego gościa. Można go dostać, jak się wyciąga itemy. No i sobie gada coś tam. Tak. <laughs> Ciekawe. Zęby można zbierać, które się respią po bossie zawsze. Pain i wszystko. Czuję duży pain. Kozak. Dobra, zrobiłem też ten drugi obraz, który dał mi dodatkową świecę. Tak swoją drogą, bo się nie nagrało. Czy nagrało się, ale Lost Media. Ok. Blood Goat i wiewióra to powinno być dość proste. Jakbym miał Black Goata w deku, to fajnie by było. PZ3, fajna karta. Fajny damage i wszystko jak na start. Dziś postarajmy się to wygrać. O, mogę ryzykować, ale nie chcę takiej karty ryzykować. Popychać szczęście przy innej karcie najwyżej. Takiej mało istotnej. Uhoho. Dobra, i fajnie się zaczęło. <laughs> Kilka dodatkowych zębów, od razu wygrana. Let's go. Pójdźmy tędy. Dwie krople? Raven, niech będzie. Staram się to w miarę szybko, bo odcinki nie lubię, jak trwają po pół godziny. Bawienie się z nimi. To będzie fajne, wiewiórki będą miały damage. To jest fajny totemik. Mordercze wiewióry śmierci po prostu. Samymi wiewiórami mogę wygrać. Pff, dobra, dobra. A nie, nie bije. A nie, to będziesz mi respić wiewióry. No tak, to działa w ten sposób, a nie w ten, który myślałem.
Dobra, wystaw się. To i tak dobrze, ale nie tak dobrze, jak myślałem, że będzie z tymi wiewiórami. Może jakbym Krakena miał, który respi karty, który ma damage w zależności od ilości kart w naszym deku. Wtedy może bym wygrał, ale i tak wygrywamy. Pyk, koniec. Lecimy. Speedrun. Owady. Nice. Queen. Mrówkowy deck. Anti, anti. Dobra. Tak, bije jeden. Tak. Dużo mrów. No i wygrywanko. Proste gierki. Uuu, no i jest Black Goatcik. Sprawdzę jeszcze szybko ten obraz. Okej, to ma być w ten sposób. Tak nisko niech będzie.
Schowaj te długopisy, ale one mogą mieć taką gumeczkę na nich. Jest taka gumeczka. O, trzeba ściągnąć tą gumeczkę. O. Tu to są nowe, taka gumeczka. Taka malutka jest gumeczka.
Dobra. Ciekawe, czy zawsze... O, boss time. Fajnie, fajnie, boss time.
Tak jak zawsze. Dobra. To następna runda jest już ostatnią. Pyk, druga faza. Dalsza gold. To nie będzie skomplikowana walka. Samymi wiewiórami można wygrywać. Ma się taki broken efekt na wiewiórach, to ja już wiem, że to wygrałem. I dzisiaj to wygrywamy już normalnie, już nie walę gapów czy innych rzeczy. Dzisiaj już to po prostu wygrajmy to. Bo to nie ma sensu. Choć dzisiaj się nie uda, nieważne jak szybki by byłbym. Ale i tak raczej już przejdziemy do tego, co gra oferuje później. Mantis Godzik, fajna karciocha. Dokładnie efekt jest fajny. Karta taka się mogło być lepiej. To jest spoko. <laughs> To będzie broken karta. <laughs> 15 bije z tej jednej karty. Całkiem ciekawie. Tej. Dobra, 16. 10 dodatkowych obrażeń. Broken kartę stworzyłem. Daję jeszcze takie tanie skóry. Cały deck będzie w skórach. Ten efekt tej karty na coś silniejszego. W sumie na to mogę. Na wilka, bo kosztuje 2, tak będzie wchodził przynajmniej. Będę musiał się nim przejmować. Robaczki. Dame. Golden Pelt.
Latają mrówy. Flying Anty. Powinny być. Bo Roblox. Roblox vibe, Mantisy, tam stickbagi jakieś. No, a nie, już wygrałem. No dobra, szybka walka, do widzenia. Cyk, cyk. Do trapera chciałbym dojść. Tragiczne. <laughs> Kolejny ten. Szkoda, że wszystkie karty właśnie zabijam. Are you fucking kidding me? The Raven. Nie wiem. <laughs> Niech będzie Flying Ant. Damn, damn. Mogę poświęcić kozę, ale ją potrzebuję do zbudowania tego. O, mam kozę. Dobra, to było tak, że... Dobra, niech zadadzą mi, po prostu chcę zbudować już ten obraz. Obraz ważniejszy. Dobra. Mogłem to zrobić 3, postawić naraz i kończyć gierkę teraz. Ale obrażenia to obrażenia. To się musi zgadzać. Dziękuję, do widzenia. Siup. Dobra, zobaczmy, co dostałem. Karaluch jakiś. Ej, ja lubię wiewiórki, są całkiem spoko. Że już mi nie będzie... W sumie nie mam kart takich jakości. Damage. Oj. <laughs> Wow. Niech będzie, poświęcę sobie Black Goat. Nie skórę. Jezus, by mnie jeszcze chłop zabił. Ja tam lubię się z tym panem. Mycologist jest spoko, ale co, skóry będę łączył? Bez sensu. Nie wiem, czy na tę walkę właśnie nie przegrałem, biorąc to, co wziąłem z obrazu. <laughs> Nieważne. Nieważne. Proszę zabierać mi te psie zabawki.
Do widzenia. Szybka walka. Tego nie powalczył. Dobra, zobaczmy, jakie tam karty. Aurora. <laughs> Dziękuję. Będzie zabawnie. Już mi chyba nic nie zostało oprócz wygrania gierki. No niby 8 kości, mam tyle kości, ale dobra, niech będą te kości. Tamte macki nie były zbytnio tymi, co chciałem, a to już się bardziej może przydać. Pakerat? No tak średnio. Ja Black Coata nie mam. Ouroboros. Cudnie, po prostu cudnie. Skibidi tap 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 tap, skibidi tap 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 tap, skibidi tap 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 tap, skibidi tap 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 tap. Jesteśmy niepokonani, tę wojnę już wygrywamy. Zadadzą mi dwa, ale ja zabiję tego, mor przychodzi. Jest okej. Poradzę. Golden peletami będę się bronił, ale sobie poradzę. Dobra, kończmy to. Się nie będę tutaj tłukł z tymi pajacami. Jeszcze to przegram. Mimo że świeczka nie jest jakoś mega istotną, bo mam aż dwie dodatkowe, to... O, 5. Good luck. Dobra. To mi się już nie przyda zbytnio. A reszta kart jest taka useless, już niech będzie. No nie postarałeś się. Nożyczki daj im. To się przyda.
No i wygrywamy to. O, jeszcze mogę zrobić tak, że Ouroboros. Przedłużmy troszkę walkę, bo szybko to idzie. Pszczoła. A, bo ci i tak latają to. No nie. To samo. Jakby. Oj, <laughs> naprawdę? O, dał radę. PZ3, dobrze. Jezus Maria, co za gówno kart. Myszy. W ogóle myszy? One... Myślałem, że ich nie ma w oryginalnej grze. Tej... Znaczy wy nie wiecie. W tą grę, w której gramy, ok? Myślałem, że ich nie ma. Okazuje się, że są. Mimo że pierwszy raz widziałem je w późniejszym rozdziale gierki. A tak to nie wiedziałem nawet, że jest znowu gówniana <laughs> sytuacja. Nawet nie chce mi się na to grać. Dobra, niech to kończę. Jeszcze mam jedną świeczkę. To na spokojnie. Trochę mam tych zębów, ale i tak nie wytraduję. Czy traderki mogę w sumie wytradować, ale to już tam. Komu zwiększyć obrażenia? Będzie stąd. Może nie umrzesz. No i tak mi pasuje. Bicie 3 na 3 jest fajnie. Ostatnio go pokonałem szybciej niż gra chciała, to teraz go pokonałem, jest to normalnie. Okej.
No i druga fala. Nie mam za dużo przy sobie skór. Po prostu wezmę te dwa i wygrałem gierkę. No. Sorry, dopiero, ale no jestem za dobry. Stworzyłem kartę potwora. Jakieś tam efekty specjalne wchodzą. Amalgam. W ogóle amalgam to jest ten, kilka zwierząt, to jest połączenie, fuzja kilku zwierząt. To są te wszystkie znaczki. Ciekawe, nie wiedziałem o tym. Mimo, że trochę gram. Molven będzie ok. Tankowanie. Bo amalgam oprócz tego, że jest kilka istotami naraz, to nie ma nic w sobie ciekawego. Mogę te skóry wydać. Dobra, to się fajnie zrobiło. Tych skór mam, a są useless. Niech będzie opos za kości. Raven, który ciągle przychodzi, to będzie spoko. No i te cztery. Mam bardzo zasyfiony deck, ale to mi nie przeszkodzi. Pokonajmy go teraz. Ja trochę się zawiodłem, że po tym jak się wygra szybciej, to się nic nie dzieje, jakby normalny pojedynek jest tak, jakby się nigdy nic nie stało. Skóry? Jest skóra, dziękuję. Niech będzie. To wtedy gra będzie mega szybka. No i mimo, że mam rzadkie karty, to mam też pierścień, to po prostu przejdę. No i te próby są ostatnie, bo są po prostu dobre, sprawdzone. Two bones, impressive. Dwie kości. What do you mean by two bones? Two scary in two bones. Coś takiego? Ja siadam. Leszo. Gaśnie świeca, gaśnie dużo. I zobaczymy, kto wygra w niesprawiedliwym pojedynku kart.
To naprawdę będzie ciekawa walka. To bardzo szybka. Nie. O nie. Dobra. Chcę po pierwsze kartę, którą stworzyłem. Nieskończone poświęcanie. Jest ciekawe. O, nie zrobiłem tego. Ja tu nawet nie mam wiewiórki. <laughs> Liczy się pszczoła. Damn. Nie wiem, Ouroboros. Larva. Zawsze to będzie szybkie, jakby. Wywalę tego amalgama potem, bo to tak wygrałem. Fuh. Głupi księżyc. Fotografia z księżyca. Nie wiem, nie pamiętam myszy. <laughs> Go on. Dobra. Wygrana. Pow. Defeat Leshy.
Oh my, did I just, I think I just beat him.
Enduring Victory. Nasza postać się odzywa i upada kamera. Gdyż efekty były specjalne kamery, było można to widzieć. Teraz to po oczach.
Ogólnie nie będziemy tego przeglądać. A ogólnie to są po prostu filmy naszej głównej postaci. Jak sobie otwiera karty, znajduje to, co teraz robi, czyli naszą grę i gra. Tak w skrócie. Tak. Ogólnie w tych glitchach można odkryć kod i w ogóle. Gdyż ta gra, jak mówiłem, ma ukryty lore, co nie? I są zaszyfrowane, jest wiele zaszyfrowanych wiadomości. Wiele creepy stuffu, które wam pokażę. Ale to jak ktoś inny to odkrywa, bo gdyż no jakby nie jesteśmy w stanie tego teraz zrobić. Jakby osiągnięcie, które kiedyś się zdobywało, jak ludzie sobie społeczność rozwiązywała zagadki, to miało szansę, a tak to nie. Nie możemy zrobić mu zdjęcia. You are a champion and you... Wygraliśmy. Karta zwycięstwa. Niech będzie. She do not despair, you are a winner. Cóż, to nie jest rozwiązanie. Przejście gry nie przechodzi grę.
How is this game not over yet?
Yeah, teraz zacznie się goofy, stinky, goofy rzeczy. Rzeczy się zaczną dziwne dziać. A to się przekonacie za niedługo. Za niedługo się przekonacie, co się zacznie dziać. To było na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się za niedługo.